Na rok 2020 przygotowaliśmy ambitny plan działań. 9 comiesięcznych rendezvous biznesu, speed business meetingi, 7 spotkań w Krakowie w różnych formułach i co najmniej 8 w pozostałych regionach. Spotkania dla nowych firm, ale także duże wydarzenia takie jak gala, bal 14 lipca w Warszawie i w Krakowie, Beaujolais Nouveau w obu miastach, spotkania warszawskie oraz wspólną reprezentację francuską na forum w Krynicy czy targach CSR. Przygotowaliśmy nowe cykle szkoleniowe, nowatorski program w zakresie zdobywania kompetencji handlowych zakończony uzyskaniem państwowego certyfikatu. Chcieliśmy kontynuować działania lobbingowe, komunikacyjne, promocyjne i wydawnicze, a także doradcze w ramach naszego działu Le Booster, Centrum Rozwoju Biznesu. Nowa siedziba miała służyć również naszym firmom stowarzyszonym do organizacji spotkań, konferencji czy briefingów prasowych. Zgodnie z założeniami od stycznia ruszyliśmy do działania, by w pełni wykonać przygotowany plan. Pierwsze warszawskie rendezvous biznesu odbyło się w ambasadzie Francji i dla większości z firm była to okazja do poznania nowego ambasadora Francji w Polsce, pana Frédérica Billet. W Krakowie udało się nam zorganizować dwa spotkania, jedno z konsulem, drugie wspólnie z Air France i AmCham. We Wrocławiu natomiast we współpracy z kancelarią Rödl & Partner przeprowadziliśmy śniadanie biznesowe na temat pracowniczych planów kapitałowych. 31 stycznia w hotelu Sofitel Warsaw Victoria odbyła się uroczysta gala CCIFP, która jak co roku zgromadziła przeszło 500 osób, głównie prezesów, członków zarządów naszych firm stowarzyszonych, największych firm polskich, ale także partnerów medialnych i instytucjonalnych. W tym roku gościliśmy również Michała Kurtykę, ministra klimatu, Waldemara Pawlaka, byłego premiera Rzeczpospolitej Polskiej oraz Marka Borowskiego, senatora i byłego marszałka Sejmu. Wyjątkową kolację przygotował Maciej Majewski z restauracji La Brasserie Moderne oraz Jakub Kasprzak, zwycięzca polskich eliminacji światowego konkursu Bocuse d'Or. Tuż po gali do Polski przyjechał z oficjalną wizytą prezydent Francji Emmanuel Macron, któremu towarzyszyła liczna delegacja ministrów oraz przedsiębiorców. Było to najważniejsze wydarzenie ostatnich 8 lat w relacjach polsko-francuskich. Zobaczcie, jaką rolę odegrała w nim Francusko-Polska Izba Gospodarcza.
3 lutego 2020 roku do Polski przyjechał prezydent Francji Emmanuel Macron wraz z delegacją ministrów. Za część ekonomiczną wizyty odpowiadała Francusko-Polska Izba Gospodarcza. Rano w siedzibie Izby minister gospodarki i finansów Bruno Le Maire spotkał się z członkami CCIFP reprezentującymi branże z największym udziałem inwestycji francuskich, takie jak handel, telekomunikacja, bankowość, przemysł czy energetyka.
Następnie wszyscy udali się na lunch, w którym uczestniczyli również ministrowie Elisabeth Borne, Jadwiga Emilewicz, Michał Kurtyka oraz Tadeusz Kościński. Do największych francuskich przedsiębiorców dołączyły firmy polskie, by rozmawiać o możliwościach pogłębienia współpracy. Wieczorem odbyło się pierwsze polsko-francuskie Forum Przemysłu Przyszłości, które zorganizowaliśmy wspólnie z Ministerstwem Rozwoju, Ministerstwem Klimatu oraz Konfederacją Lewiatan. Ponad 400 osób przysłuchiwało się debatom i wystąpieniom ministrów na temat wyzwań w zakresie ochrony klimatu i konkurencyjności europejskich firm. Nasza aktywność przełożyła się na ponad 100 publikacji w mediach, kilkanaście wywiadów i komentarzy oraz stanowiła realny wkład w rozwój polsko-francuskich relacji.
W ramach działań Centrum Szkoleniowego udało nam się przeprowadzić 4 szkolenia, 2 jednodniowe szkolenia z francuskiego języka specjalistycznego, a także rozpocząć 8 kursów językowych w różnych firmach. Warto podkreślić, że nasza oferta językowa cieszy się na rynku dużą renomą, o czym świadczą powracający kursanci chcący poszerzyć swoją wiedzę o nowe dziedziny. Wspólnie z naszymi firmami stowarzyszonymi przygotowaliśmy z początkiem roku 3 stanowiska w obszarach takich jak podatek u źródła czy podatek cukrowy. Wspólnie z prezydentem miasta stołecznego Warszawy działaliśmy również na rzecz aktywizacji seniorów na rynku pracy. 1 stycznia objęliśmy prezydencję w International Group of Chamber of Commerce i przeprowadziliśmy wśród Izby ankietę, która pozwoliła nam poznać dokładną liczbę firm członkowskich czy wartość inwestycji z poszczególnych krajów. 14 stycznia w ramach Międzynarodowego Centrum Mediacji zorganizowaliśmy w naszej siedzibie całodzienną konferencję poświęconą mediacjom z sektorem publicznym, w której udział wzięło blisko 80 osób. A honorowy patronat nad wydarzeniem objął prezes Prokuratorii Generalnej Rzeczpospolitej Polskiej, pan Mariusz Haładyj. Nasz dział wsparcia dla firm Le Booster prowadził na początku roku 4 projekty na rzecz firm polskich i francuskich zainteresowanych zagranicznymi rynkami. Nadal oferowaliśmy usługę oddelegowania pracowników, a także udostępnialiśmy nasze biuro firmom, które rozpoczynają działalność w Polsce. Prowadziliśmy również szereg działań komunikacyjnych. 13 stycznia na Rendezvous Biznesu zaprezentowaliśmy nową edycję katalogu firm stowarzyszonych CCIFP. 21 stycznia odbył się komitet CSR poświęcony zatrudnianiu osób z niepełnosprawnościami. W dniu gali zorganizowaliśmy konferencję prasową połączoną z gotowaniem na żywo i degustacją dla około 20 dziennikarzy i influencerów. Udało się nam również pozyskać 8 partnerów medialnych, w tym dziennik Gazetę Prawną. Prowadziliśmy również intensywne działania komunikacyjne w trakcie wizyty prezydenta Macrona i współorganizowaliśmy pierwsze polsko-francuskie Forum Przemysłu Przyszłości, które zgromadziło ponad 450 osób.
Wybuch epidemii, zamknięcie gospodarki i wprowadzenie licznych restrykcji mocno odbiły się na naszym funkcjonowaniu. Mimo całkowitego wstrzymania działalności eventowej i szkoleniowej w ciągu kilku dni udało nam się przeorganizować nasze zasoby, by wspierać Państwa w tym trudnym dla nas wszystkim czasie. Wspólnie z ekspertami z naszych firm niemal natychmiast uruchomiliśmy cykl webinarów, które dostarczały aktualnej wiedzy na temat sytuacji gospodarczej, sanitarnej i prawnej w Polsce i na świecie i pomagały przygotować się do funkcjonowania w nowej rzeczywistości. W sumie przygotowaliśmy 57 spotkań, w których uczestniczyło 1482 osoby. Największym powodzeniem cieszyły się webinary poświęcone kolejnym odsłonom tarczy antykryzysowej, które byliśmy w stanie organizować niemal na drugi dzień po ogłoszeniu nowych przepisów. W ciągu kilku dni udało się nam zbudować osobny portal w ramach naszej strony internetowej zawierający informacje dotyczące epidemii COVID-19. W jednym miejscu mają Państwo dostęp do aktualności gospodarczych, alertów prawnych, opracowań merytorycznych z różnych dziedzin, listy organizowanych przez nas webinarów, a także nagrań już odbytych spotkań, przykłady działań firm z zakresu społecznej odpowiedzialności biznesu czy listy publikowanych przez nas postulatów. Wysyłaliśmy również osobny newsletter dedykowany Francuzom z najnowszymi informacjami na temat sytuacji epidemicznej w Polsce. Uruchomiliśmy również telefoniczną pomoc dla przedsiębiorców. Eksperci z naszych firm stowarzyszonych prowadzili bezpłatne konsultacje w kilku obszarach prawa, ale też w zakresie HR czy marketingu. Szybko powróciliśmy też do organizacji szkoleń językowych, dopasowując zarówno formułę, jak i zakres tematyczny do nowych wymagań. Wprowadziliśmy również nową usługę pogotowia językowego dla osób, które potrzebowały szybkich konsultacji językowych lub wsparcia w przygotowaniu dokumentów czy prezentacji. W czerwcu zorganizowaliśmy randewu biznesu w formule online, w którego trakcie rozmawialiśmy z ekonomistką i epidemiolożką o możliwych scenariuszach rozwoju epidemii w Polsce. Z kolei w lipcu przygotowaliśmy pierwsze spotkanie w formule hybrydowej, poświęcone tematowi gospodarki o obiegu zamkniętym. W siedzibie CCIFP zorganizowaliśmy debatę ekspercką, którą można było śledzić zarówno w samej izbie, jak i online przez platformę Zoom czy naszą stronę na Facebooku. Wspólnie z kilkoma środkowoeuropejskimi izbami francuskimi przygotowaliśmy również 4 debaty online, do udziału w których zaprosiliśmy prezesów takich firm jak Carrefour czy Orange. I każdą z nich śledziło średnio 200 osób z różnych krajów. W marcu, tuż po ogłoszeniu lockdownu oraz pod koniec czerwca, przeprowadziliśmy ankietę na temat wpływu COVID na prowadzoną w Polsce działalność. W obu edycjach wzięło udział przeszło 300 firm z CCIFP i z izby zrzeszonych w IGCC. Wyniki przygotowaliśmy w formie raportu, infografiki, ale także komunikatu prasowego, który bardzo dobrze przyjął się w mediach zarówno ogólnopolskich, jak i regionalnych. Wyniki cytowane były do tej pory przeszło 220 razy i trafiły m.in. na główną stronę Rzeczypospolitej, ale także do głównych serwisów informacyjnych Polskiego Radia i wielu rozgłośni regionalnych.
Chcąc jeszcze bardziej wesprzeć naszych członków, uruchomiliśmy giełdę ofert przygotowanych przez nasze firmy na czas kryzysu. Publikowaliśmy je na naszej stronie, ale także w newsletterze wysyłanym raz na 2 tygodnie. Firmy z takiej formy promocji skorzystały 61 razy. W lipcu uruchomiliśmy nową funkcjonalność naszej strony internetową, strefę dedykowaną tylko dla członków. Dzięki niej każdy pracownik firmy członkowskiej uzyskuje dostęp do nowych kontaktów biznesowych, w tym do katalogów pozostałych blisko 120 izb na całym świecie, dedykowanych zaproszeń na nasze wydarzenia i webinary, edycji danych swoich i swojej firmy, czy publikacji ogłoszeń w nowej giełdzie pracy. Jeżeli jeszcze nie zalogowałeś się do strefy członkowskiej, zachęcam do zrobienia tego jak najszybciej. Stale zwiększaliśmy zasięgi naszej komunikacji prowadzonej przez media społecznościowe. Jesteśmy obecni na wszystkich najważniejszych platformach wykorzystywanych w biznesie, czyli LinkedInie, Twitterze, Facebooku i YouTubie, dzięki czemu możemy jeszcze szerzej informować o naszych i Państwa inicjatywach. Mimo wprowadzonych restrykcji staraliśmy się również zadbać o mniej formalne relacje, tym razem w formacie online'owym. Wraz z partnerami Wyborowa Pernod Ricard oraz hotelem Sofitel Warsaw Victoria przygotowaliśmy cykl 6 spotkań, w których trakcie opowiadaliśmy o francuskiej kuchni, a także wyjątkowych trunkach z różnych zakątków świata. W tym roku ze względów bezpieczeństwa musieliśmy zrezygnować z organizacji tradycyjnego balu francuskiego. Aby jednak nie przerywać blisko 15-letniej tradycji polskich obchodów święta 14 lipca, postanowiliśmy zabrać Państwa w muzyczną podróż po różnych stylach francuskiej muzyki. Wraz z Justyną Bacz, duetem Lucy and Tom oraz Reni Jusis przygotowaliśmy ponad godzinny koncert online, który obejrzało przeszło 1400 widzów. Angażowaliśmy się również w działania charytatywne i CSR-owe. We współpracy z Fundacją Entraide zorganizowaliśmy zbiórkę środków ochrony i pieniędzy na rzecz warszawskich hospicjów. Szczególnie dziękujemy za wsparcie firmom Sofitel Warsaw Victoria, Wyborowa Pernod Ricard, L'Oréal oraz Renault. W kwietniu natomiast wraz z CSR Info przygotowaliśmy komitet CSR w formule online, w którego trakcie omawialiśmy, w jaki sposób firmy angażują się w działania CSR-owe podczas pandemii. Byliśmy bardzo aktywni w obszarze lobbingu. Wspólnie z ekspertami przygotowaliśmy 15 stanowisk na 121 stronach wysłanych w imieniu IGCC do różnych ministerstw i instytucji. Kolejnych 8 postulatów przekazaliśmy samodzielnie już jako CCIFP. Część z naszych propozycji znalazła się w kolejnych odsłonach tarczy antykryzysowej. Bardzo dziękuję prawnikom i ekspertom z naszych firm stowarzyszonych. Dzięki ich zaangażowaniu mogliśmy brać aktywny udział w kształtowaniu rozwiązań legislacyjnych dla biznesu. Byliśmy w stałym kontakcie z wieloma instytucjami rządowymi, by wspólnie pracować na rzecz rozwoju firm i polskiej gospodarki. Regularne spotkania komitetów w formule online najczęściej dotyczyły kwestii podatkowych, HR-owych, elektromobilności czy akcjonariatu pracowniczego. W ramach spotkań CEO Level Meeting zorganizowaliśmy również dwa spotkania na najwyższym szczeblu. W pierwszym udział wziął pan Michał Kurtyka, minister klimatu, a w drugim pan Paweł Borys, prezes Polskiego Funduszu Rozwoju.
Nie odpuściliśmy sobie również rekrutacji nowych firm stowarzyszonych. Bezpośrednie spotkania zamieniliśmy na prospekcję online i wirtualne rozmowy poprzez platformy takie jak Zoom czy Skype. Nasza aktywność i oferowane przez nas usługi zaowocowały 27 nowymi firmami członkowskimi, w tym dwoma partnerami finansowymi, firmy Andros z grupy Materne oraz PZU Życie. Mimo niesprzyjających okoliczności udało się nam rozpocząć duży projekt CCIFP Innovation Hub, który ma łączyć innowacyjne startupy z Polski i Francji z naszymi firmami. CCIFP Innovation Hub to szereg webinariów i spotkań promujących nowoczesne rozwiązania i technologie, wymiana doświadczeń i kontaktów z ekspertami i środowiskiem akademickim oraz wsparcie dla startupów. W ramach tego projektu wraz z firmą Rebels Valley prowadzimy program French Booster, a w listopadzie szykujemy spotkania startupów z Francji z naszymi firmami stowarzyszonymi. Lockdown i zawieszenie lotów pomiędzy Polską a Francją było wyzwaniem dla naszego działu Le Booster, Centrum Rozwoju Biznesu, którego główną działalnością jest pomoc w wejściu na nowe rynki. Szybko dopasowaliśmy nasz sposób działania do nowych warunków, wprowadzając usługę e-misji, czyli misji handlowej ze spotkaniami prowadzonymi w sposób zdalny. W tym trudnym czasie udało się nam zrealizować 3 misje, jedno badanie rynku, a także kontynuować świadczenie takich usług jak wynajem biura, oddelegowanie pracowników czy zwrot VAT. Uczestniczyliśmy również w dwóch dużych wydarzeniach organizowanych online przez naszych partnerów we Francji: Open de l'International oraz Business Booster Forum. W ich trakcie przedstawiliśmy sytuację gospodarczą Polski w czasach pandemii i perspektywy rozwoju dla nowych inwestorów, a także odbyliśmy szereg spotkań B2B z firmami zainteresowanymi polskim rynkiem. Do końca roku pozostało kilka miesięcy, które z pewnością upłyną pod znakiem epidemii i zaostrzonych regulacji co do organizacji wydarzeń czy spotkań. Mimo tego nie poddajemy się i zapraszamy Państwa do uczestnictwa w naszych projektach. W dniach 5-9 października po raz czwarty weźmiemy udział wraz z firmami stowarzyszonymi w targach CSR organizowanych przez Forum Odpowiedzialnego Biznesu. Tym razem targi odbędą się w formule online i poza wirtualnymi stoiskami będziemy uczestniczyć w kilku sesjach networkingowych. Planujemy również wrócić z piątą już edycją badania CSR w praktyce, Barometr Francusko-Polskiej Izby Gospodarczej. Szykujemy również kolejne wydanie naszego katalogu firm, który swoją premierę będzie miał jak zwykle w styczniu. Zmieniliśmy profil naszego centrum szkoleniowego, wprowadzając do naszej oferty nowe cykle szkoleniowe w formule online. Stawiamy na całodzienne warsztaty, które pozwalają na zdobycie umiejętności menedżerskich przydatnych w zarządzaniu zespołami rozproszonymi. Startujemy również ze szkoleniami handlowymi, które kończyć będą się egzaminem pozwalającym na uzyskanie oficjalnego certyfikatu państwowego potwierdzającego nowe kompetencje. Ponadto kontynuujemy nasze kursy i szkolenia językowe, a także bezpłatne webinary.
Zaprosimy Państwa również na cykl spotkań networkingowych organizowanych wspólnie z innymi izbami bilateralnymi, które odbędą się poprzez platformę online, pozwalającą na nawiązanie nowych relacji w formacie zdalnym. Będziemy nadal łączyć duże firmy i MŚP. Chcemy pokazać procesy i procedury zakupowe w największych firmach, a także umożliwić Państwu dotarcie z ofertą do kluczowych osób. Wracamy również z cyklem Rendezvous Biznesu. Spotykać się będziemy częściej, ale w mniejszych grupach, by zapewnić bezpieczeństwo wszystkim uczestnikom. Na koniec chciałam podziękować wszystkim firmom, które w tym trudnym momencie były z nami i starały się nas wspierać w różnych działaniach, a także angażowały się w prowadzone przez nas projekty. Jestem również niezwykle dumna z całego zespołu CCIFP, który szybko dopasował się do nowych warunków i nadal z zaangażowaniem pracuje na rzecz państwa rozwoju. Jestem pewna, że wspólnie uda się nam wyjść z tego kryzysu z podniesioną głową. Dziękuję.